Nie od dziś wiadomo, że dolar amerykański to podstawa światowej gospodarki. Przez dziesięciolecia to właśnie na walucie USA opierały się globalny handel i wymienialność takich aktywów jak złoto czy ropa. Wreszcie nie można oczywiście zapomnieć o roli, jaką dolar odgrywa jako najpowszechniejsza waluta rezerwowa, w której deponowane jest prawie 60% rezerw w skali świata. Ale jednak te dokładnie 57,8% nie napawa dumą, a raczej budzi niepokoje wśród waszyngtońskich elit biznesu. Ćwierć wieku temu udział dolara osiągnął szczyt, to było około 70% i z roku na rok jego pozycja zdaje się być coraz bardziej chybotliwa. Należy zatem zadać pytanie, co stoi za tym zjawiskiem i co wpłynęło na osłabianie pozycji dolara. Kto skorzysta na globalnej alternatywie wobec tej waluty? Jakie są rezerwy przyszłości? Czy wojna na Ukrainie to element wojny o dolara właśnie? O tym przekonacie się Państwo w dzisiejszym materiale. Jesteście gotowi? Ahoj, lecimy! No i witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o dolarze, ale zanim do tego przejdziemy, będę wdzięczny nie tylko za subskrypcję kanału i dołączenie do profilu gospodarczych Mórz i Lądów, ale może także za wsparcie na Patronite. Dziękuję wszystkim patronom. No i tradycyjnie za komentarze, opinie i sugestie, za które również bardzo dziękuję. Zależy mi bowiem na tym kanale, nagrywam od kilku miesięcy i cieszę się, że to już powoli przyciąga pewne zainteresowanie, reakcje z Państwa strony. Napiszcie, co było słabe, napiszcie, co było dobre, zaproponujcie jakieś inne tematy, będę za to bardzo wdzięczny i zobowiązany. No i oczywiście, tak jak zawsze na początku, polecam Azjatycki Wiek, cykl spotkań i dyskusji w nowej epoce. Jeżeli interesuje Was ten kanał i jego tematyka, to na pewno zainteresują Was też spotkania, w których możecie wziąć udział online albo osobiście. Link zostawiam w komentarzu. Dziękuję oczywiście również partnerom kanału, a są nimi: partnerem kanału jest Kongres Intermodal in Poland w Janowie Podlaskim, na którym spotyka się cała branża logistyczna i intermodalna z Polski i regionu. Zanim rozpoczniemy rozważania nad obecnym statusem dolara, zaznaczmy, że krytycy nieustannie próbowali podważyć jego pozycję już od ponad 5 dekad, gdy upadał system z Bretton Woods, a zatem śmierć dolara i wkładanie go do trumny to historia, no może nie stara jak świat, no ale historia licząca co najmniej kilka dekad. Pomimo zerwania przez Nixona powiązania dolara ze złotem w 1971 roku, dolar amerykański pozostał centrum wszechświata monetarnego, no chociaż wartość dolara zawsze mocno fluktuowała na przemian rosnąc i malejąc. Nie oznacza to bynajmniej, że należy bagatelizować obecne zjawiska, jest ku temu bardzo prosty powód. Jaki? Do tej pory wszelkie wyzwania miały charakter zewnętrzny, a kolejne administracje podtrzymywały, że dolar jako waluta globu stanowi atut.
A teraz się to zmieniło. Obecnie już nie jest to takie jasne. Kiedy kilka dekad temu sekretarz skarbu Nixona John Connally wziął udział w spotkaniu G10 w Rzymie, wypowiedział słynne słowa: dolar jest naszą walutą, ale to wasz problem. I wtedy na pewno miał rację, ale teraz wygląda na to, że doszło do zaskakującego odwrócenia tej maksymy. I wielu członków administracji Donalda Trumpa twierdzi, że koszty wynikające ze statusu dolara jako waluty rezerwowej przewyższają korzyści, jakie ona daje Stanom Zjednoczonym. Dlaczego? Gdyż czyni to walutę amerykańską nadmiernie silną i szkodzi amerykańskim eksporterom, a także zmniejsza konkurencyjność amerykańskich pracowników i de facto uderza w bidoków amerykański pas rdzy, interior i obywateli amerykańskich, którzy wcale nie korzystają na mocnej pozycji dolara, a wręcz przeciwnie. No i nie są to głosy dochodzące gdzieś zza kulis czy z kompletnego marginesu. Stephen Miran, przewodniczący Rady Doradców Ekonomicznych administracja Trumpa w kwietniu tego roku nie tylko sugerował, że popyt na dolary zniekształcał rynki, ale otwarcie przyznał rację zarzutom o globalną niekonkurencyjność USA, którą właśnie powoduje mocna pozycja dolara. Niemal każde działanie podjęte przez administrację Trumpa w ciągu pierwszych miesięcy jego urzędowania zdaje się być świadomym ciosem w pozycję dolara, który spadł o ponad 8% od początku tego roku w stosunku do koszyka głównych rywali walutowych, a szczególnie polityka celna Trumpa negatywnie odbiła się na postrzeganiu dolara jako bezpiecznej waluty, obniżając zaufanie wobec USA nie tylko wśród państw trzecich, ale także wieloletnich partnerów. No może właśnie o to Trumpowi chodzi, żeby dokonać destrukcji dolara, no skoro jego mocna pozycja szkodzi USA. W tym kontekście nie można zapomnieć, że prawie połowa światowych rezerw walutowych jest obecnie skoncentrowana w Azji, a same Chiny posiadają około 1/4 globalnej całości z 3 bilionów 450 miliardów dolarów rezerw w zeszłym roku. Agresywna polityka Waszyngtonu zmierzająca do ograniczenia wzrostu Chin sprawiła, że kraj zaczął zarówno dywersyfikować swoje rezerwy od dolara, ale także obniżył poziom amerykańskich obligacji do najniższego poziomu od lat 90., obawiając się o wykorzystanie ich jako elementu w grze politycznej. Na pozycję dolara wpłynęły także czynniki, które od polityki Waszyngtonu były niezależne. Choć przeminął nieformalny system petrodolara, to do tej pory i tak znaczna część transakcji, większość właściwie transakcji w tym sektorze miała miejsce przy użyciu właśnie waluty amerykańskiej. Nastanie konfliktu rosyjsko-ukraińskiego, że w zasadzie inwazja Rosji na Ukrainę wiązała się jeszcze z powszechniejszym przyjęciem waluty państw partnerskich, głównie globalnego południa, jako środka rozliczeniowego we wzajemnym handlu. No tutaj wyśmiewamy często potencjał Rosji w Polsce. Kwestionowany jest ten jej potencjał, ale jednak nie można zapominać, że jest to drugi największy producent OPEC, czyli także poprzez to, może nie poprzez wielkość gospodarki, ale poprzez rolę, jaką odgrywa w OPEC, wywierający wpływ na globalne trendy. No i tutaj w ślad za atakującą globalny ład i przyczyniającą się tym samym do dedolaryzacji Moskwą poszły Indie, Chiny i Turcja, które albo używają alternatyw dla dolara amerykańskiego w obrocie surowcowym, albo ich aktywnie poszukują. Znaczenie ekonomiczne dolara zatem spadło nie tylko w odniesieniu do sprzedaży dóbr, ale także sektora e-commerce, gdzie pojawiły się inne systemy pieniężne. Z takich inicjatyw warto wymienić chociażby Project mBridge, platformę cyfrowej waluty wielu banków centralnych, która łączy banki centralne i komercyjne w Chinach, Hongkongu, Tajlandii, Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej, z wyłączeniem czy też bez opierania się na dolarze. No i kto na tym zyskuje? Cui bono, jak mawia stara maksyma i klasyczne pytanie, ale zanim udzielimy odpowiedzi na to pytanie, odnosząc się do państw, walut i różnego rodzaju alternatyw, które na obecnej sytuacji zyskują i zyskują na słabnącej kondycji dolara, no to warto objaśnić, co jest na szali. Zasadniczo dedolaryzacja zmienia równowagę sił między państwami, co z kolei przekłada się na kształt globalnej gospodarki i rynków. W grę wchodzą także niższe koszty pożyczek, dla rządów, które zwiększają izolację od zmienności kursów walutowych i zwiększają też odporność na potencjalne sankcje lub inne środki przymusu stosowane dotychczas przez Waszyngton, jeżeli ten uważał, że określony rząd nie przestrzega na przykład praw człowieka albo nie jest wystarczająco demokratyczny. No to wszystko sprawia, że dla wielu państw wyszarpywanie dolarowych udziałów staje się niezwykle intratnym, kuszącą perspektywą, zwłaszcza państw niedemokratycznych, nie oszukujmy się, które mogłyby obawiać się sankcji. Najpoważniejszą alternatywą walutową dla dolara pozostaje jednak euro, które wciąż stanowi obecnie około 20% międzynarodowych rezerw walutowych. Waluta oparta na największych gospodarkach kontynentu europejskiego, zdaniem analityków, takich jak prezes Europejskiego Banku Centralnego Christine Lagarde, znajduje się w wyjątkowo korzystnej pozycji do umocnienia się w skali globalnej. Od początku roku waluta zyskała ponad 9% w stosunku do dolara amerykańskiego, ale nawet najwięksi optymiści wykluczają, by to euro miało zniwelować całkowicie ten dystans względem dolara, bowiem polityczne rozdrobnienie państw członkowskich i uzależnienie od amerykańskich ram bezpieczeństwa ograniczają globalny wpływ Europy w stosunkach gospodarczych. Na niekorzyść działa także wyjątkowo pragmatyczna polityka walutowa. Zaledwie 3 lata temu blok borykał się z najgorszym rokiem dla euro w historii, a waluta straciła w globalnym udziale aż 5 punktów procentowych w porównaniu z 2003 rokiem. Zatem choć euro korzysta na obecnej sytuacji, celem jest raczej odbudowa własnej pozycji, a nie szturm na pozycję lidera. No, nieco większe ambicje wykazują Chiny. Gubernator chińskiego banku centralnego Pan Gongsheng Wyjaśnijmy tutaj, że Pan to nazwisko, a Gongsheng to imię. Pan Gongsheng w swoim orędziu przedstawił projekt nowego globalnego porządku walutowego ze zmniejszoną rolą dolara. Nakreślił wizję, w której chińskie rynki finansowe są bardziej otwarte, a juan odgrywa centralną rolę w światowych przepływach kapitału. Aby promować tę wizję, Ludowy Bank Chin planuje obecnie utworzenie Międzynarodowego Centrum Operacyjnego w Szanghaju. Na korzyść Pekinu działa zdecydowanie większe zainteresowanie projektami w ramach pasa i szlaku i zacieśniające się więzi ekonomiczne Chin z wieloma krajami, szczególnie globalnego południa, i dzięki właśnie tym projektom udział juana w chińskich transakcjach transgranicznych już przewyższył dolara. W handlu towarowami kraju rozliczenie w juanie wyniosło 26% w maju i może nawet wzrosnąć do 40% do końca tego roku. Proszę Państwa, no choć jest to niebagatelny sukces polityczny i ekonomiczny, no to jednak wizja, w której zglobalizowany juan przyjmuje prym, na ten moment stanowi raczej science fiction i chyba Chiny do tego nie dążą, a przynajmniej się z tym nie spieszą. Obecnie chińska waluta nadal stanowi zaledwie 2,2% światowych rezerw, a mimo że udział ten ciągle rośnie, jego tempo nie wskazuje, by nawet w perspektywie dwóch dekad można było mówić o uzyskaniu dominującej pozycji. Bloki gospodarcze i supermocarstwa nie są zresztą jedynymi beneficjentami. Co istotne, dolar był szczególnie słaby w stosunku do innych walut bezpiecznych, które zazwyczaj umacniają się, gdy na rynkach panuje niepokój, takich jak frank szwajcarski czy jen japoński, ale teraz niespodzianka, także i funt jak brytyjski, jak się okazało, no bo tutaj interesujące są zwłaszcza przypadki jena i funta. Udział jena w światowych rezerwach wzrósł już trzeci rok z rzędu, osiągając 5,82% z poziomu poniżej 3% w 2009 roku, co plasuje teraz jena jako trzecią walutę rezerwową świata po dolarze i euro. Tym, co znacząco zwiększyło potencjał japońskiej waluty, była niezwykle luźna w porównaniu z innymi bankami centralnymi polityka zerowych stóp procentowych. W pewnym sensie luka stóp procentowych, która powstała między Japonią a resztą świata, stała się tak duża, że zniweczyła bezpieczne właściwości jena, które ponownie zaczęły zyskiwać na znaczeniu po przyjęciu polityki celnej przez Stany. Piąta gospodarka świata, jaką jest Japonia, utrzymuje bardzo wysoką międzynarodową pozycję inwestycyjną netto szacowaną na ponad 80%, która może zostać repatriowana do kraju w czasach kryzysu finansowego czy gospodarczego, co sprawia, że jest wysoce odporna na obecne tarcia. Podobnie na kryzys uodporniła się gospodarka brytyjska, po tym jak Wielka Brytania i Stany zawarły umowę wyłączającą Zjednoczone Królestwo z nowego reżimu amerykańskich restrykcji. Pod koniec 2024 i na początku 2025 funt umacniał się nie tylko w stosunku do dolara, ale także w stosunku do euro. Po części wynikało to z faktu, iż polityka łagodzenia stóp procentowych Banku Anglii wydawała się bardziej agresywna niż w przypadku reszty kontynentu, co w połączeniu z relatywnie sztywną inflacją wykazywało odpowiednie rezultaty.
Mimo że UK i Japonia są jednymi z największych gospodarek świata i jednymi z największych beneficjentów obecnego stanu rzeczy, to ich projekcja siły pozostaje mocno ograniczona, bardziej ograniczona niż ma to miejsce w przypadku całej strefy euro czy Chin. No stąd nie zapowiada się tutaj to, by miały one stać się centrum globalnego systemu finansowego. Nawet nie wiadomo, czy ten uzysk, czy ten ich awans nie okaże się być tylko chwilowy. Główne waluty świata może zyskują, ale prawdziwą alternatywą okresu globalnych napięć pozostaje to, co nią było przez tysiące lat, czyli złoto. W przeciwieństwie do dolara i innych światowych walut, złoto nie podlega kontroli żadnego pojedynczego rządu, stąd ryzyko związane z niekompetentnie prowadzoną polityką monetarną zostaje zminimalizowane. Po prostu tego się nie da spieprzyć, mówiąc kolokwialnie, a to jednak może zrobić każdy rząd, co już wielokrotnie w historii świata widzieliśmy. Według danych World Gold Council banki centralne zgromadziły już ponad 1000 ton złota w każdym z ostatnich 3 lat, co stanowi znaczny wzrost w porównaniu ze średnią z poprzedniej dekady, która wynosiła 400-500 ton rocznie. Teraz jest już ponad 2 razy tyle. Inne badania wykazały, że aż 95% respondentów z zarządów uważa, że światowe rezerwy złota banków centralnych jeszcze bardziej wzrosną w ciągu najbliższych 12 miesięcy. Adam Glapiński lubi to. Prezes NBP Adam Glapiński <laughs> lubi to. Największy wzrost odnotowały rezerwy rosyjskie po tym, jak kilka głównych banków zostało odciętych od sieci płatności SWIFT. Rosja niemal podwoiła swoje rezerwy złota w ciągu ostatniej dekady. Obecnie ten kraj posiada 2300 ton złota, co stanowi 32% jego całkowitych rezerw walutowych. Złoto zaczęło też stawać się preferowanym ośrodkiem rezerwowym globalnego południa. Zgodnie z danymi Reutersa aż 40% banków centralnych planuje zwiększyć zasoby złota w ciągu najbliższej dekady, a 1 na 3 banki centralne realizuje łączny plan o wartości 5 bilionów dolarów mający na celu zwiększenie ekspozycji na złoto w ciągu najbliższych najbliższego roku do 2 lat. Odporność cennego kruszca na inflację i jego niezależność to są także atuty, którymi dysponuje jeszcze inna alternatywa, której globalne znaczenie rośnie. Jaka to alternatywa? No, okazuje się, że mowa tutaj o bitcoinie, często reklamowanym dla dolara amerykańskiego jako nowa jakość w globalnym systemie monetarnym. Choć kryptowaluta jest prawie pełnoletnia, to wciąż jej zrozumienie pozostaje ograniczone i do niedawna nie dostrzegano jej potencjału, a zasadniczym atutem jest fakt, że wyprodukowana może zostać tylko ograniczona liczba monet. Wzrost ograniczony na przykład do 21 milionów BTC co upodabnia go do złota. Stała podaż bitcoina sprawia też, że jest on odporny na inflację, magazynem wartości poza globalnym systemem finansowym. Podczas gdy banki centralne na całym świecie utrzymują duże rezerwy dolara i złota, do niedawna bitcoin nie był postrzegany w tych kategoriach. Owszem, bitcoiny były wykorzystywane chociażby przez państwa dążące do obejścia międzynarodowych sankcji czy w ramach konfiskat z działalności przestępczej, ale jednak nie były częścią tego oficjalnego systemu. I tu jako pierwszy wyłamał się Salwador, który w 2021 roku utworzył strategiczną rezerwę kryptowalut, a decyzja ta przez wielu była wtedy wyszydzana, wyśmiewana i krytykowana, zważywszy na problemy państwa z okresu początku prezydentury Bukele. Późniejszy sukces inicjatywy odbił się jednak szerokim echem i przyczynił się do przyjmowania przez większą ilość państw podobnych regulacji i poważniejszego traktowania bitcoina. Dla wielu krajów ruch ten nie tyczył się zmiany monetarnej, a bardziej pragmatycznej dywersyfikacji, jaka miała miejsce w kontekście innych już wspominanych tutaj wcześniej aktywów, przy czym dodatkową zaletę stanowi nastawienie na cyfrowo-natywną przyszłość finansową. Są jednak państwa, dla których przyjęcie bitcoina czy innych kryptowalut to nie tylko potencjalna alternatywna rezerwa, ale element ideologiczny. No i tak paradoksalnie jest w samych Stanach Zjednoczonych, które też promują bitcoiny. Od samego początku Trump zapowiedział, że będzie prezydentem patrzącym w przyszłość i promującym nowinki technologiczne, w tym właśnie kryptowaluty i bitcoina. Otaczający się technomagnatami prezydent stworzył nowe stanowisko tak zwanego cara kryptowalut, na którego został powołany David Sacks. No to wizjoner o pochodzeniu afrykanerskim, podobnie zresztą jak inny entuzjasta kryptowalut, chyba już możemy powiedzieć, że były współpracownik Trumpa Elon Musk, który powiedział, że jest to spełnienie oryginalnej wizji PayPalu jako systemu, w którym płatności pozostają w bezpiecznej, zdecentralizowanej sieci, porównując ich znaczenie dla sektora finansowego do internetu. Rząd zmierzał do przyjęcia przełomowej regulacji. W marcu prezydent Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze w sprawie utworzenia strategicznej rezerwy bitcoina oraz innych kryptowalut, Solany, Cardano, Ripple i Ethereum, tak aby Stany Zjednoczone były liderem w dziedzinie pieniędzy cyfrowych. Na ten moment w rezerwie amerykańskiej znajduje się około 198 012 bitcoinów, to zgodnie z danymi Arkham Intelligence. Przyjęcie szeregu regulacji i ułatwień dla kryptowalut przyczyniło się do historycznego wzrostu cen bitcoina, które w maju osiągnęły 111 tysięcy dolarów. Niedawne sukcesy bitcoina, w tym przyjmowanego przez coraz więcej państw, takich jak Emiraty Arabskie, Niemcy, Butan czy Wielką Brytanię, nie mogą jednak przesłonić nam całego obrazu, bo kryptowaluty, choć perspektywiczne, wciąż nie mogą równać się z tradycyjnymi aktywami, nawet w przypadku największych rezerw ulokowane kwoty wysoce odstają od tych tradycyjnych. No i co z tego wszystkiego wynika? Choć pogłoski o upadku dolara jako globalnej rezerwy mogą się okazać z perspektywy czasu przesadzone, to obecne napięcia i zmiany finansowe w połączeniu z wolą polityczną stwarzają wyjątkowo nieprzyjazne warunki do utrzymania obecnej pozycji dolara. Duże ambicje licznych aktorów dążących do uczynienia swojej waluty lub swojego aktywa tym dominującym nie wskazują jednak na to, aby którykolwiek z nich miał samodzielnie zamknąć dystans do dolara, lecz oznaczają kolektywnie zwiększanie ich pozycji i dalsze podważanie rezerwowej pozycji dolara. No to się będzie coraz bardziej rozdrabniać, można by tak powiedzieć. Najważniejszą alternatywą pozostaje złoto, które w obecnym czasie jest w szczytowej formie, choć rosnąca pozycja kryptowalut dysponującymi podobnymi atutami też jest faktem. No to właśnie najbardziej pożądany metal świata nieprzerwanie pozostaje najbardziej wiarygodną i popularną alternatywą. Proszę Państwa, jeśli się podobało, to subskrypcja i łapka w górę, będę za to bardzo wdzięczny. Można mnie wesprzeć na Patronite albo postawić mi kawę, bardzo za to dziękuję. Można również dołączyć do profilu Gospodarczych Mórz i Lądów na LinkedIn. Pamiętajcie proszę o azjatyckim wieku, czyli cyklu spotkań i dyskusji o nowej epoce. Mam nadzieję, że zobaczymy się jesienią, a na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję. Cześć. Partnerem kanału jest Kongres Intermodal in Poland w Janowie Podlaskim, na którym spotyka się cała branża logistyczna i intermodalna z Polski i regionu.